Cześć, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj z Nory Preppersa. Mały komunikat, obwieszczenie, że powstał nowy kanał na YouTube Leśna Grupa Wsparcia. Kanał powstał z inicjatywy i zrzeszenia, zgrupowania się kilku osób, które też prowadzą kanały na YouTubie z tematyką survivalu, bushcraftu czy butowania w terenie. Kanał urodził się z pasji kilku osób, które są razem ze mną na Discordzie. Postanowiliśmy tworzyć coś wspólnie. Wiecie, udało nam się już dwa razy spotkać. Jedno było spotkanie na Kaszubach, drugie było w Kętrzynie na Mazurach. Także grupa cały czas się wspiera. Wspólnie postanowiliśmy dlatego założyć ten kanał. Kanał będzie z tematyką bushcraftu, survivalu, prepperingu, też pokazywanie różnych ciekawych miejsc, a głównym założeniem będzie promowanie i szerzenie bushcraftu w Polsce, żeby nakłonić jak najwięcej ludzi, przede wszystkim młodych, żeby wyszli z domu, sprzed komputera i ruszyli w las. Miejmy nadzieję, że nam się to uda. Tutaj zobaczycie listę wszystkich osób, które uczestniczą w prowadzeniu tego kanału. Już niebawem pierwsze filmy powstaną, przywitanie, także zapraszam serdecznie. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!